Sejmik Województwa Podkarpackiego uchwala, co następuje. Nadaje się pośmiertnie pani Marii Mireckiej-Loryś odznakę honorową Zasłużony dla Województwa Podkarpackiego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Województwa Podkarpackiego. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Przypadł mi w udziale wielki zaszczyt i przyjemność wygłoszenia laudacji na cześć wybitnej osoby, kobiety, która przed kilkoma miesiącami po długim i pięknym życiu odeszła na wieczną wartę, a która swą odwagą, siłą charakteru, niezwykłą osobowością oraz licznymi dokonaniami i patriotycznymi czynami całe życie dawała świadectwo wielkiego oddania sprawom ojczyzny, bez względu na to, gdzie zaprowadził ją los.
Jest to dla mnie wielkim zaszczytem, że mogłabym, że mogłam tu z Państwem dzisiaj uczestniczyć w odznaczeniu tak ważnym, bo jest to odznaka honorowa zasłużona, zasłużony dla województwa podkarpackiego, która została przekazana na ręce pana Jana Orysia, a więc syna świętej pamięci pani Marii Mireckiej-Loryś.
Ale ja mam do przeprowadzenia trudną sesję. Widzisz, co się dzieje, a wy myślicie o zdjęciach. No a nami król chodzi jak wilk, tylko mi zaraz wypada.
To jest dla nas bardzo ważne, bo jest uznany, uznanie jej działalności na tym terenie przez, no kiedyś to było chyba, jeśli się nie mylę, województwo lwowskie przed wojną, kiedy ma, matka się jeszcze urodziła w tym czasie, kiedy to były, była Galicja. Zmienia się nazwisko terenu, ale teren zostaje ten sam, ludzie ci sami, no i są ludzie, którzy jeszcze mamy pamiętają i, da, i, i, i dalszą rodzinę Mireckich tego, to to jest ważne i bardzo dziękuję, że zaproszony zostałem na, na tą uroczystość.